Halo, halo, no wybaczcie, słuchajcie, to jest tak jak starszy pan w moim wieku, już mocno łysiejący, się za coś zabiera, to i czasami po prostu Alzheimer się odzywa. Zapomniałem jednej rzeczy powiedzieć przy mojej ostatniej transmisji. Chciałem się odnieść do tematu troszeczkę bardziej błahego, ale bardzo, bardzo drażliwego. Mówimy o pani Dagmarze Kaźmierskiej, tak? O pani Dagmarze, która odeszła z tego tam programu yy, yy, Taniec z, z pijakami, czy tam jak on tam się nazywa. <laughs> Słuchajcie, no znowu też podeszły jakieś tam, ktoś mi, podsyłacie mi różne pytania, więc może i dobrze, może będę robił takie mini transmisyjki i, i po prostu podrzucał moje komentarze dotyczące sytuacji. Ta pani powiedziała coś o zdrowiu, że z powodów zdrowotnych odeszła z tego programu. Słuchajcie, zastanowiłem się nad nią troszeczkę. Jest to osoba, hmm, jakby wam powiedzieć, tam trudno znaleźć prawdę. Tam trudno znaleźć prawdę, jeśli mówimy o pewnych tego. No jest to osoba, która troszeczkę rozumie tam powiedzmy show biznes i zna się na pewnych rzeczach, na pewnych chwytach. Niestety temat jest o wiele bardziej prozaiczny i stare powiedzenie mówi tak, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Nie jest to powód zdrowotny, powód odejścia tej pani. Powiem wam szczerze, że ta pani w tym momencie tego odejścia nastąpił pewien, moim zdaniem, poważny przełom, raczej początek upadku medialnego i zakończenia jej kariery. Wiem, że jest to osoba dyskusyjna, kontrowersyjna, mająca coś tam za pazurami. To, to, to jest jakby jedna z tych takich oczywistości, o których chyba rozmawiać nie musimy i myślę, że wielu z was wie. Nie wiem czemu pojawia mi się myśl o prokuraturze, prokuratorze, prokuraturze. Nie mówimy tu o przeszłości, tylko mówimy tu o przyszłości, o najbliższych jakichś sprawach. Coś przede wszystkim jest to związane z jakimiś finansowymi sprawami nie do końca klarownymi. Dlatego obawiałbym się raczej. Myślę, że to jest rodzaj po prostu bardziej ucieczki troszeczkę po to, żeby poradzić sobie z pewnymi tematami, które gdzieś tam powoli wielkimi kro- albo, albo wielkimi krokami zbliżają się w jej kierunku. Obawiam się tutaj po prostu w przypadku tej osoby jakichś właśnie problemów natury prokuratorsko, komorniczych. I jakby też mam takie wrażenie, że tutaj władze telewizji po prostu w tym momencie podziałały, żeby uchronić telewizję przed zarzutami i, i uplątaniem w coś brzydkiego. Nazwijmy to w tym, czy, czy nie mówię tutaj o winie tej osoby, o, o winie tej pani, czy ona jest winna, czy niewinna. Mówię po prostu o nadchodzących problemach, które byłyby bardzo niewygodne dla te, telewizji, dlatego ta osoba się wycofała. Nie ma w tym absolutnie moim zdaniem, nie, ja nie czuję, nie czuję choroby w tej osobie, ja czuję wręcz, powiedziałbym, coś zupełnie przeciwnego, nawet powiedziałbym zwyż, zwyżkę aktywności i zwyżkę e, niepokoju, może w ten sposób. Nie wyczuwam absolutnie choroby, to jest moje odczucie. Ja jeszcze raz podkreślam, absolutnie nie obwiniam tej pani, ani nie mówię, że jest winna czy niewinna. Ja po prostu wyczuwam jakąś taką sprawę. Po prostu, słuchajcie, jakby miał zaingerować prokurator, prokurator, kurator, ym, tudzież yy, komornik. Słuchajcie, kończę na tym. To jest ostatnia króciutka transmisyjka. To jest tylko i wyłącznie zajęcie stanowiska dotyczące tej pani, która odeszła z tego programu Tańczący z burakami. Pozdrawiam was serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.